Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, po jednodniowej przerwie jednak uznałem, że dzisiaj coś wrzucę. W sensie nie miałem w planach nic wrzucać dzisiaj, ale że powiedzmy, że coś, coś się, coś się działo przez ten okres. Jeżeli nie byliście na streamach, to nie pokażę wam, co się działo, bo pierwszego streama nie nagrałem, a drugiego, drugi był z muzyką, więc w sensie każdy stream będzie z muzyką, ale no, no generalnie najlepiej być na tych streamach, więc jeżeli jeszcze nie jesteście, to tu macie link, macie link w opisie i tyle. A dzisiaj, dzisiaj sobie zagramy wyjątkowo Rivals, z racji, że fut Champions gram właśnie na streamach i dzisiaj sobie Rivalsy zagram po prostu na wersji P S pięć. Eee, i co? Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są nie codziennie, ale są.
Bawcie się dobrze!
Głównym tematem jest skład, który został troszeczkę odmieniony. Mówiąc troszeczkę, mam na myśli tak bardziej troszeczkę, bo jednak na S P, na S P gra Davis razem z De Jongiem, a na ataku Cristiano oczywiście z, z Nazario, ale według mnie jest to naprawdę fajnie złożony skład. To jest bardzo możliwe, że to jest właśnie ostatni skład, który będzie takim, takim spoconym, nie? Bo jednak wiecie, to jest skład spocony, nie będę ukrywał, to jest skład spocony, ale no co, no gra się fajnie, jest aktualnie bilans fut Champions trzynaście siedem, dzisiaj na streamie o godzinie piętnastej chyba. Będziemy grali dalej, dziesięć meczów oczywiście, a za tydzień fut Champions składem Juventusu, proszę państwa. Nikt się nie spodziewał, ale jednak. Więc tak, no dzisiaj niestety gameplay, bo jeśli chodzi o content, który jej nam serwuje, to śmiech przez łzy, tak można wytłumaczyć to, co robi E A Sports, bo naprawdę, no jest źle, no co, no jest źle, nawet nie mam wam z czego paczek zrobić, bo nie ma żadnego contentu, nie ma żadnych pików aktualnie. Niestety daily się kończy głównie dlatego, że nie ma, nie ma co robić w tej grze. Jakby dali jakiekolwiek paczki, jakieś piki, to by te daily prawdopodobnie cały czas było. Ale że E A Sports się nie chce wydawać nawet głupich pików, no to no nic nie zrobię z tym faktem. Aj, zapomniałem, że gram na wersji P S pięć, więc składu nie widziałem, ale okej. Gramy wers- na wersji P S pięć, dlatego że powoli chcę się przyzwyczajać, bo fut Champions z Juventusem chcę właśnie grać na wersji P S pięć, żeby była jakaś odmiana, bo wiecie, będę grał całkowicie praktycznie nowym składem. I kto by się spodziewał, to jest kolejny odcinek, który wrzucam i kolejny raz będę narzekał na to, że E A Sports nic mi nie daje szczęśliwego do filmu. Dlatego streamy są. Dobrze, że istnieje takie coś jak streamy, naprawdę, bo inaczej bym nie miał żadnej przyjemności z grania w FIFA, niestety. To już jest ten okres. W ogóle robię coś, co jest uwa- uważane za dziwne aktualnie, ale gram dwoma S O na pozycji S O. Niebywałe z mojej strony. A tymczasem Cristiano Ronaldo jeden do zera. Generalnie jakbyśmy wygrali wszystkie trzy mecze mm, za pięć zero, to byśmy mieli chyba pierwszą rangę, więc no plan jest taki, żeby wbić pierwszą rangę dzisiaj tak naprawdę, bo mówię, ten mecz na fut Champions zostawiam na streama, twitch kropka tv slash alviniasty oczywiście, jak ktoś jeszcze nie wiedział. Ale źle zrobiłem, źle zrobiłem, to może być bramka. Niestety, jeden jeden. Kurczę. Powiem wam tak, liczę jedynie na to, że E A wypuści, na pewno te, no te piki muszą jutro wypuścić, nie widzę innej możliwości, ale też żeby wypuścili jakiś, jakąś paczkę z ikoną, nie? Bo jednak nowy, nowy sezon będzie za dwa tygodnie. Za dwa tygodnie nikt nie będzie już grał w tę grę tak naprawdę. No potrzebuję kontentu. No nie wiem, dajcie mi znać, co tam myślicie o tej całej sytuacji związanej z tą grą. Nie wiem, czy, czy ktokolwiek z was Znaczy po tym fut Champions raczej no strasznie mało ludzi będzie grało. Ja już zdaję sobie z tego sprawę, dlatego następny fut Champions będę grał składem Juventusu. To już jest ten okres, proszę państwa, kiedy trzeba się bawić grą. W ogóle ten skład, który widzicie, który widzieliście, został stworzony przez widzów na streamie i szczerze wam powiem, jestem zdumiony tym faktem, bo nigdy bym nie wpadł na to, że można zagrać Davisem właśnie na S P i Cuadrado na P O i Zambrotta na L O. To było... No byłem zdumiony, naprawdę, byłem po prostu zdumiony. No i właśnie ten Zagadou, nie? Bo ten Zagadou dostał upgrade'a. Jeszcze chyba nie grałem nim ani razu na, po upgrade'zie na, na filmie. Wiecie co jest najgorsze, że bym chciał zrobić dla was jakąś paczkę w tym odcinku, ale nie ma... Nie ma nic. Zwykle robię, o to będzie bramka niestety. Zwykle robię jakiekolwiek paczki, jakiekolwiek piki między meczami. Nie tym razem, niestety. Generalnie możliwe, że jutro właśnie, mm, jutro będzie odcinek z tych pików, w sensie jak, jak będziecie na streamie, to będziecie widzieli, kto to będzie. Ale tak, pewnie zrobię właśnie jakieś takie pseudo highlightsy z, tych, z tego, co wpadło na streamie. Także pewnie jutro się właśnie te piki pojawią i nie wiem co jeszcze, może podsumowanie fut Champions jakieś. O, Pakieta? Co? Pakieta? Aha, to jest Team of the Season. Kurde, dobrzy są ci ludzie na P S pięć. Ja się boję tego fut Champions za tydzień. Let's go. O nie, jeszcze nabity pewnie został, ja. Wiem, że tytuł brzmi jak brzmi, ale uwierzcie mi, dobrze mi się gra tym składem. Po prostu to jest mój pierwszy mecz na P S pięć. Nie, nie robisz tego. Nie będziesz tego robił. Mamy piątego czerwca i świetna zabawa w tej, w tym, w tym Rivals. Ech. Chcę tylko jeden mecz wygrać dzisiaj, naprawdę, tylko... Dobra, odkładam pada. Ja rozumiem, że gra na czas to jest gra na czas, ja rozumiem, ale chłopie, od siedemdziesiątej minuty non-stop grać na czas. Cztery strzały, trzy celne z każdej strony. Dobra, z, z, po prostu przejdźmy do następnego meczu. Powiem wam tak, niestety pierwszej rangi na pewno nie będzie. <laughs> Chyba że wygram ostatnie mecze, nie, nawet mi się nie chce. Nawet mi się nie chce, powiem wam, po prostu niech będzie ta druga ranga. I mam nadzieję, że przyszły fut Champions, które będzie na streamie, będzie jednym z tych, które będzie mi się grało najlepiej, bo będę grał Juventusem, już brzmi zabawnie. No i będzie stream i będzie fajnie, mam nadzieję. Wybaczcie, że odcinek nie był jakiś mega ciekawy, ale niestety nie mam, znaczy niby mam na to wpływ, ale są inne czynniki, <laughs> które sprawiają, że niestety jest jak jest. Ale mówię, jutro raczej powinny się pojawić piki, które sobie otworzymy na streamie. Zobaczmy, Coutinho! Proszę państwa, ale się odpalił. Pięknie, jeden do zera. Ale petarda poszła, nice. Oj, mój błąd. Zobaczmy, Zagadou musi tutaj poradzić sobie z Bambą nieupilnowanym Mbappé i to jest jeden jeden. Panie Desai, no, no Mbappé to trzeba... Nie można na krok nawet odstawić tak naprawdę, nie? Czy ja nie zmieniłem for...
Kurczę, Mbabu. To jest gol. Jest! Już myślałem, że Mbabu go przepchnie, nie? Ale Nazario to jest, Jezu, to jest człowiek orkiestra. No bez niego wiele rzeczy by po prostu nie działało w tym klubie. Nie zrobisz mi tego. Nie zrobisz mi tego. Sorry, musiałem. Musiałem, bo po prostu jakby gość mi strzelił po, po tym, po... Po kick-offie, to już wolę grać w dziesiątkę. Szczerze wam powiem. Możliwe, że nie pomyślałem o tym. Davisa damy na S O, a co? Damy Vidala. Szczerze? Na totalnym luzie. To mi... Bez różnicy, szczerze wam powiem. Totalnie bez różnicy. Okej, Zagadou. On teraz musi... <laughs> Znaczy, niby ma tego Davisa obok, nie? Ale jednak wiecie, Zagadou jest takim typowym S O, więc musi tam nauczyć Davisa paru sztuczek. I dwa dwa. Nie no, Bamba to jest, to jest chora karta. Naprawdę, grałem już kilka razy przeciwko niemu i za każdym razem są takie problemy z nim, że szkoda, że taki Bamba nie wpadł. Zagrałbym nim, szczerze, szczerze bym nim zagrał. Nazario. Pff. Zagadou. Nie, oj, to będzie bramka niestety. To fut Champions na P S pięć chyba odłożę na jakiś inny termin, powiem wam, bo jak tak to ma wyglądać za tydzień, grając z składem Juventusu. Mm. Ajajaj, no trzy dwa w plecy, no to czerwona kartka wiem, że była głupia, ale już naprawdę, już wszystko tylko nie kick-off glitch, bo to jest najgorszy możliwy sposób, żeby stracić bramkę, naprawdę. Ludzie w pierwszej lidze na P S pięć to jest inny poziom totalnie. Ja pierdzielę, nie. Ale ten, wiem, że to jest Lacroix! Czemu ma lepsze wykończenie niż niektórzy moi zawodnicy z ofensywy? O nie. Chyba to fut Champions na P S cztery jednak zagram. Wiecie co? Jakoś, jakoś nie, jest, nie jestem przekonany. Po prostu nie jestem przekonany do tej wersji. No. <laughs> A Lacroix takie coś wykończył, <laughs> tylko przypomnę, nie? Nie mam słów na tego Mbabu. Naprawdę, po prostu już brakuje mi absolutnie jakichkolwiek słów, żeby określić, jak bardzo jest denerwującym obrońcą w tym meczu. Ale gość mnie rozwalił. pięć do dwóch. No były dwie bramki, nie? <laughs> Były, były dwie bramki. Zrobiłem jakąś paczkę dla was, tylko problem jest taki, że paczek nie ma żadnych. Pików nie ma żadnych, nie ma nic, proszę państwa. No powiem tak, czerwona kartka dużo zaważyła w tym meczu, to są fakty. Widzimy się na streamie, dzisiaj mam nadzieję. tysiąc osiemset punktów gość miał, ja pierdzielę. To co, widzimy się, słuchajcie, mam nadzieję na streamie. Pamiętajcie, Twitch T V, Alviniasty, w opisie link. Nie będzie paczki, bo paczek nie ma, kontentu nie ma, ale jest fut Champions, które zakończymy dzisiaj. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się chyba jutro. Chyba jutro, więc no, słuchajcie, do usłyszenia. Adios.